Kabaret Joe Masteroffa, Johna Kandera i Freda Ebba. W 1929 roku początkujący pisarz angielski Christopher Isherwood odwiedził w Berlinie znakomitego poetę i eseistę Wystana Hugh Audena. Berlin w tym czasie był mekką przeróżnych wolnych duchów, tętnił życiem artystycznym, a symbolem swobody były nocne lokale i kabarety. Isherwood zasmakował berlińskiego życia na kilka lat, dopóki dekadenckiej wolności kres nie położyło przejęcie władzy przez Hitlera. Doświadczenia tego czasu opisał w zbiorze opowiadań Pożegnanie z Berlinem, który ukazał się w 1939 roku i zawierał między innymi nowelę pod tytułem Sally Bowles, poświęconą piosenkarce kabaretowej. Dalsze losy Isherwooda to również materiał na ciekawą opowieść, ale pewnie nie spodziewał się, że jego książka zrobi niezwykłą karierę. W 1951 roku John Van Druten zaadaptował jej wątki na sztukę teatralną pod tytułem I Am a Camera, która kilka lat później została zekranizowana. W 1966 roku na podstawie książki Isherwooda i sztuki Van Drutena powstał musical Kabaret z librettem Joe Masteroffa i piosenkami Johna Kandera i Freda Ebba. Jego oryginalność i śmiałość wzbudziła początkowo kontrowersje, ale na Broadwayu odbyło się ponad 1000 pokazów widowiska. Kabaret miał też swoją wersję na londyńskim West Endzie. Ciekawostką jest fakt, że rolę Sally zagrała Judi Dench. Sławę musicalu zbudował dodatkowo film z 1972 roku w reżyserii Boba Fosse'a z niezapomnianymi rolami Lizy Minnelli, Michaela Yorka oraz Joelem Greyem jako mistrzem ceremonii w kabarecie Kit Kat. Ekranizacja wzbogaciła repertuar piosenek kabaretu o świetne kompozycje Mein Herr i Maybe This Time. Musical oczywiście miał swoje dalsze życie sceniczne. Jest wystawiany do dziś. W Polsce po raz pierwszy zagrany został w Teatrze Muzycznym we Wrocławiu w 1992 roku w reżyserii Jana Szurmieja. Tłumaczenia tekstów piosenek dokonał Wojciech Młynarski. Odtwórczyniami ról Sali były Agnieszka Fatyga, Hanna Śleszyńska i Agnieszka Matysiak. Popularność kabaretu zapewne bierze się z jego niezwykłych walorów muzycznych, ale też historia, o której musical opowiada, ma swoją siłę, zwłaszcza w czasach, gdy do głosu dochodzą przeciwnicy wolności i tolerancji. A jak śpiewa Sally Bowles, jutro być może zabawy tej kres, lecz dzisiaj niech trwa nasz bal, bo życie kabaretem jest.